I po kulkach. No i koniec. <laughs> Dobra, zapraszam, po tarczy swoje. I zapraszamy osoby z tarczami pustymi. Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jesteśmy dzisiaj na strzelnicy. Strzelnica Garda Kaczory i będziemy dzisiaj organizować taki Dzień Dziecka dla dzieciaków, między innymi z domu dziecka, ale też jak ktoś inny przyjedzie z dzieciakiem, to też jak najbardziej może wziąć udział. Dzisiaj jest strzelnica, są chłopaki z WOT-u. <clears throat> Będzie nasze stanowisko, będzie, wiem, że jakiś paintball. Mamy tutaj kawałek nawet, żeby sobie móc postrzelać. Co prawda no, dystanse nie za wielkie, no ale siłą rzeczy wiadomo jak jest. Więc tak to dzisiaj wygląda. Dzisiaj będziemy tutaj siedzieć. Ja się powoli zaraz będę rozstawiał, więc za długo nie gadam, więc cóż, mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, mam nadzieję, że uda się nagrać coś z drona wreszcie, bo jak już mam tą zabawkę, to fajnie byłoby skorzystać. Więc cóż, zapraszam Was wszystkich do materiału i zobaczcie, jak to u nas wyglądało w tym roku na Dniu Dziecka.
Dziękuję bardzo.
Znaczy, czekaj.
No.
W miarę możliwości.
To tam, to zapraszam od razu. A to nie lepiej tam go powiesić o tam?
Nikogo tu nie ma? Dobra. Dobra, jakoś to będzie.
Ja mam pistolet Cyme 0,28, 11 kulek na sekundę ma na auto.
<laughs> To powiem szczerze, też mam Cymę 28, tak?
Też pan ma Cymę 28?
Oczywiście, że tak.
Najlepszy pistolet.
Zresztą historia airsoftu jest. <laughs>
2, 11. Pan mówi, że też ma ściemę. Też ma ściemę, jak się strzela.
Nie, ja mam zapas. Nie, używamy specjalnie biodegradowalnych, tak? Bo to już byłaby trochę przesada, jak tam chłopaki potrafią w jeden wieczór wywalić kilka tysięcy. I dobra, gdzie ja mam...
Nie, ale to kwestia ustawienia, widzisz?
Gdzie ja mam baterię? Więc ja już zapraszam, tylko się ubiorę.
A proszę, proszę, jak trafisz, to podbieg nagle tam do tego, tak?
<laughs>
Ile trafisz, to wtedy nagroda.
No to u nas będzie łatwo, bo mamy automaty.
Ulat ile to miało ropa?
42. Zawsze magazynek wypinamy, żeby nie było magazynków w broni czy w replikach, jak idziemy na oś. No, idziemy po twoją tarczę.
Baja.
Z tej, tak?
No.
Dobra. To wiecie, które są wasze tarcze. Ogień pojedynczy, ogień automatyczny. Widzisz?
Mhm.
Dobra. U ciebie jest to samo.
No.
Blokada, pojedynczy, automatyczny. Proszę bardzo. Wszyscy, którzy mają powieszoną, wystrzelali? To zapraszamy po swoje tarcze. I zaraz dajemy nowe tarcze. Zabierajcie swoje tarcze, panowie i panie. Dobra, już tam idę, przypinam. Pamiętajcie swoje numery, nie? Żeby nie strzelać do tarcz kogoś innego, co jest niestety typowe. Dobra. Dobra, zaczynamy. Osoby, które tam mają swoje tarcze, to zapraszamy pojedynczo wybierać zabawki po kulkach. Wystrzelałeś wszystko.
Czemu?
Możemy? Zapraszam po swoje tarcze.
Które chcą?
Dobrze, następne osoby z tarczami zapraszamy.
Tak, trójka.
A na tą tarczę. Ej.
Tutaj ktoś zostawił, czyjaś tarcza została.
Dobra, idziemy.
Dobra. Zapamiętaj, piąteczkę będziesz miała.
Tutaj pan jest.
Już momencik, bo ja tam już obsługuję. <laughs> Zaraz jest nas troszkę mało. Dwójeczka, no to kładziemy się. Tak. Dwójeczkę mamy tutaj na wprost. Tak, przysuń się, przysuń się. No czołgamy się, czołgamy do przodu. Dobra. Tak. Tutaj podłóż sobie ręczkę. Być może... Bo tak to... O. Dobra. Weź, patrz tutaj w oczko.
Widzisz swoją tarczę?
Widzisz? Tak? Masz? Słucham?
Ja sobie mam.
No to naciskaj spust. Trochę wyżej. Rozumiem, że tutaj już czekasz. To zaraz przyjdę. Dobra, zaczynamy!
Tak? Czy jak to? Bo ja to nie wiem.
Ale niżej. No jeżeli nikogo nie ma tutaj. O. Bo jak zasłoni pani ósemkę, to nikt nie będzie widział, w co ma strzelać.
Bo ja się w ogóle nie znam. Pierwszy raz w życiu jestem.
No to dobrze.
To tutaj będziesz na ósemce. Tak? Filipciu.
Teoretycznie tak. Tak. I po kulkach. No i koniec. <laughs> Dobra, zapraszam, po tarcze swoje. I zapraszamy osoby z tarczami pustymi.
Tak.
Tak?
Dobra, ja ci pomogę.
Tak, możesz strzelać.
Ale nie strzelaj po wszystkich od razu, tylko no, weź strzel.
Zapraszamy do tarcz.
Po swoją piątkę.
Z tego, czy chcesz coś innego spróbować? Z tego? Ten będzie trochę lżejszy, więc będzie trochę łatwiej.
Ja też mam tarci w domu.
Tak. Tak jest zabezpieczony, tak będzie strzelał. Ja na razie zabezpieczam, przyłóż się, sprawdź, czy jak dobrze widzisz przez lunetę. Na pewno będziesz musiała unieść. O! Gotowa?
Tak.
Odbezpieczony.
No i powoli kończymy tą nierówną walkę. Ja już mam troszkę dość, nie ukrywam. No widzieliście, ile było ludzi. Cały czas się coś działo, cały czas było... Oj, dzieciaków było, Jezu, ja się nie spodziewałem tego. Autentycznie i troszkę dali mi w kość. Do tego stopnia, że dopiero na ostatnie chyba godzinę udało mi się wystartować w ogóle dronem, bo było nas troszkę za mało osobiście, żeby to wszystko organizować. Więc dopiero na końcówkę udało się coś nagrać, więc no nie widzieliście tego tłumu z drona, ale pewnie widzieliście z tej kamerki. Więc mam nadzieję, że się podobało. Raz w roku zawsze staram się z taką inicjatywą na Dzień Dziecka gdzieś tam wyskoczyć, gdzieś tam się pojawić. W różnych miejscach byliśmy. O, trochę cienia. Och, Karaś był pomóc. Tu mamy Asię od Karasia. Przema gdzieś się kręci. O, tu chłopaki ze strzelnicy.
Zgadza się.
O, Przemek mi gdzieś uciekł. Tyson już się zwinął, pojechał do domku odpoczywać, taki to pożyje. No a co, my się pakujemy powoli, może jeszcze strzelimy z palnej, a jak nie, to nawigacja, dom, odpoczywać, bo jutro Milsim jeszcze organizowany przez SCD, więc lecimy. O, tu mamy Przemeczka. Przemku, uśmiechnij się do telewizji.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No, to tym kończymy. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękujemy strzelnicy za zorganizowanie eventu, na którym mogliśmy się trochę wystawić, pobawić, wystrzelać 10 kilo kulek bez mała. No i co? Do zobaczenia wkrótce.
Z wiatrówki.